Cześć, Jacek z tej strony. Mam dzisiaj dla Was film, który w sumie nie wiem, czy będzie serią <laughs> filmów, ale ostatnio trochę zafascynowałem się tubami LEDowymi, zwłaszcza kolorowymi, jako akcenty, ale ogólnie takimi bajerami LEDowymi w kształcie tuby, takimi podłużnymi. Zwłaszcza, że po ostatniej recenzji mojej Came TV, Andromeda, Bolcen, cokolwiek to tam było, no jak miałem na testy tę tubę LEDową, to jarałem się nią strasznie, tam funkcje, możliwości są po prostu mega. Czekam na jeszcze inną tubę do testów. Mam nadzieję, że będę mógł ją niedługo przetestować, pobawić się, taka z wbudowanym akumulatorem, ale z podobnymi funkcjami, co właśnie tamta Bolcena. Tylko że te tuby profesjonalne, te LEDy profesjonalne, ich ceny zaczynają się od 1600 zł za Bolcena i 2000 ta następna, Quasar Science są jeszcze droższe, o Sputniku w ogóle nie wspomnę. Oczywiście to idzie z jakością, dlatego że mamy tam możliwości, te wszystkie, co wymieniłem w recenzji, czyli mamy te tryby różne, mamy pełny zakres RGB, pełne spektrum RGB, możemy sobie dowoli wybierać kolor, jaki chcemy, mamy możliwość ściemniania, mamy dobre odwzorowanie kolorów, bo mamy wysokie CRI. Ale nie zawsze tego potrzebujemy. Czasem potrzebujemy po prostu jakiegoś akcentu w tle, tak jak tutaj mamy, żeby po prostu sobie gdzieś tam coś było ciekawego. Nie musi to być świetne odwzorowanie CRI, po prostu ma świecić. I tak zacząłem szukać po prostu, tak? Są różne rozwiązania. Ja zacząłem od najtańszego, chyba najtańszego, jakie znalazłem, czyli mamy tuby LEDowe. Te są długości 120 cm i jedna kosztuje 19,90 bodajże. I to jest tuba LEDowa z zarobioną wtyczką, przewód tam chyba jest 10-15 cm, niewiele. Ja tutaj mam cały miszmasz różnych przedłużaczy, ale mamy gotowy produkt. To jest taka plastikowa, taka tubeczka, w środku jest po prostu naklejony taki cienki pasek LEDowy i to tyle. Możemy wybrać kolor. Ogólnie, jeżeli byście szukali tego, to to jest na Allegro znalazłem jako tuba LED Neon. I znalazłem dwóch sprzedawców. Są podstawowe kolory: czerwony, zielony, niebieski i biały. Biały jest ciepły i chłodny. Ja sobie wziąłem trzy białe ciepłe i dwa kolorowe. Kolory na akcenty. Możliwe, że będę ich tak używał nawet. A biały zrobiłem teraz z nich trójkąt, który mnie oświetla.
Co mogę o tych LEDach powiedzieć? No, plastikowa tuba, bardzo delikatna, tak się wydaje, bo to jest bardzo lekkie, ale działa. <laughs> I co najważniejsze, nie mruga na wideo. Przynajmniej mam podgląd i sprawdzałem na różnych prędkościach migawki i szczerze przyznam, że nie zauważyłem specjalnie tych pasów przesuwających się, czyli nie mrugają, co jest już dobre. Ceri na pewno nie jest dobre. Nawet nie chcę sprawdzać, nie mam koloro spektro mega hefa fonopumpy, ale nie wiem, może kiedyś sprawdzę, bo chłopaki w Blackfishu mają, to może bym to sprawdził, ale szczerze to nawet nie mam zamiaru, bo to nie jest coś, czego będę używał, jeżeli będę potrzebował dobrego światła. To jest coś, czego będę używał, jak będę się bawił innym światłem. O ile to w ogóle ma sens. To jest po prostu gadżet, tak? Ja za 100 zł kupiłem 5 takich właśnie tub LEDowych. Tutaj mam 2 i 3 z przodu. I ja się już tym mogę bawić. To w zdjęciach może być gdzieś w tle, to może być nawet jako światło główne z ciekawymi blikami. Walniemy na to filtr, nieważne jest serii. Możemy to używać jako właśnie akcenty kolorowe. Na pewno nie będę tego używał jako, nie wiem, doświetlenia stanowiska pracy, bo jak już włączyłem to wszystko i włączyłem monitory skalibrowane, to nagle stwierdziłem, że monitory są zielone, po prostu za długo patrzyłem na to, co tutaj się dzieje. Ale jest to ciekawa opcja budżetowa. Także na Allegro tuba LEDowa, tuba LED neon. Znalazłem dwóch sprzedawców. Nie będę dawał linku w opisie i nie pytajcie mnie o link, bo ten link zaraz wygaśnie. Ja będę musiał szukać, generować. Tuba LED neon. Macie przykładowe zdjęcie właśnie z aukcji, jak wygląda ta aukcja. Możecie po tym znaleźć. Cena, po cenie też możecie znaleźć około 20 zł. U obu sprzedawców było chyba to samo 19,90, coś takiego. Także no, to chyba tyle. Możemy puścić jeszcze troszeczkę, zadymić się trochę dla efektu, puścić trochę ostrych cieni mgły. No. I już możemy się bawić. Także do jakiegoś prostego klipu nawet może. No, do zdjęć ciekawych, klimatycznych może by się przydało. No ja będę się tym bawił. Ja sobie to posklejałem, jakoś tutaj pomocowałem. Nie wiem, co z tym będę robił, ale nie zajmuje to dużo miejsca, jest leciutkie.
Wrzucę gdzieś po prostu za szafę i jak będę potrzebował, to będę wyciągał. Także no, stówka i jest zabawa. To było na tyle. <laughs> Dzięki za poświęcony czas. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś fajne swoje rozwiązania tego typu. Ja będę jeszcze inne szukał, innych szukał i inne pokazywał. Zacząłem od tych, jako najtańszych, jakie znalazłem, powiedzmy na gotowo. Dlatego, że już później mam wyszukane takie fajne tuby kolorowe z lepszymi kolorami, nie tylko podstawowymi, tylko też tymi pośrednimi, jakieś takie turkusy, fiolety, róże, pomarańcze, żółcie, także naprawdę takie fajne tuby. Na świetlówki T8 i też o różnych rozmiarach, także świetlówki, od jakości świetlówki będzie zależała jakość światła i może tam po prostu od zależności od budżetu jakość światła będzie lepsza. Jeszcze tylko wspomnę, że te LEDy po prostu je się włącza i świecą, nie ma możliwości ich ściemniania. One bardzo prawdopodobnie, chyba nawet na aukcji jest napisane, że to są LEDy niewspółpracujące ze ściemniaczami, także nawet bym nie próbował, to po prostu jest klik, działa i robimy. Ja teraz jadę na ISO 320 2.8 1/60, bo tak się nagrywam do 30 klatek i mam taką ekspozycję. Trochę będzie na pewno w postprodukcji podciągnięte, ale idzie na tym robić portrety. Na przykład 1.4, 1.8. Idzie się z tym bawić. Także szukajcie, jeżeli Was to interesuje, na Allegro możecie znaleźć. Wyświetlała Wam się nazwa. Ja, tak jak wspomniałem, nie będę dawał linków. I to by było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia lub usłyszenia następnym razem. Hej!